Siema, siema, torii, wróciłem właśnie z wakacji, więc czas na nowy odcineczek z Brawl Newsów. Przez parę dni mnie nie było, a w tym czasie działo się naprawdę mnóstwo nowości, których nie miał wam kto przekazać i myślę, że nikt w Polsce z was jeszcze o tym nie wie, więc no czas dzisiaj wam o tym powiedzieć. Kochani widzowie, to co widzicie w tytule nie jest fejkiem. Trzech nowych zadymiarzy w kolejnej aktualizacji w Brawl Stars. Zaraz powiem wam więcej na ten temat, mam naprawdę kozackie informacje. Są też nowe informacje o drużynach, które awansowały na Mistrzostwa Świata Brawl Stars, które będą w tym miesiącu, na finały miesiąca. Powiem wam, ile Polaków się zakwalifikowało, bo będzie ich więcej niż co miesiąc, tak. A to tylko część newsów, bo dzisiaj mam tyle ich przygotowanych, że naprawdę będziecie w szoku, więc oglądajcie od początku do końca i za to, że parę dni mnie nie było i nie było przez to na przykład live'ów, no to coś dla was mam, kochani widzowie. Tak się składa, że został mi jeszcze jeden skinek do rozdania, a dokładnie chodzi mi o tą Shibenitę, więc ktoś z was po prostu go zgarnie, ale spokojnie, jeśli macie tego skina, to dostaniecie ode mnie gemy, więc dla każdego coś dobrego. Jeśli chcecie zwyciężyć, no to co trzeba zrobić? Łapka w górę pod tym odcinkiem, to jest bardzo ważne i bez tego nie da rady, ale jeszcze ważniejsze jest to, żeby subskrybować moje obydwa Brawl Starsowe kanały, kanał torii i torii dwa. Bez tego też się nie uda, więc jak jeszcze nie macie subika, naprawdę polecam, żeby być z wszystkim na bieżąco. No i trzecia rzecz, którą trzeba zrobić, to napisać w komentarzu Nita. Nity nawet mam hełm w ogóle na głowie, w sensie jej czapkę. I już w tą środę piętnastego będą wyniki, pamiętajcie tylko, żeby w informacjach swojego kanału mieć podane jakieś dane do kontaktu do siebie, żebym mógł po prostu wam tego skinka wręczyć, jak go wygracie. Czy to Instagrama, czy to maila, co tylko chcecie. A no i zapomniałem powiedzieć, że jak chcecie mieć większe szanse właśnie, żebyście to wy akurat tego skinka zgarnęli lub gemy, to wystarczy mieć wpisany kod torii w sklepie Brawl Stars. No bo każdy, kto ma kodzik torii, to po prostu ma większe szanse i przy okazji jak jeszcze zakupicie jakiś pakiet klejnotów w tym sklepie lub jakąś inną fajną ofertę, to zostaniecie dodatkowo pozdrowieni na moim odcinku. Tutaj wyświetlam kilka osób, które ostatnio zakupiły coś z moim kodem. Wielkie, wielkie dzięki widzowie, jesteście totalnymi szefami, serdecznie was pozdrawiam, a ja już nie przedłużam tego wstępu i przechodzimy do tematu. Więc zacznijmy sobie właśnie od e-sportu, bo wczoraj, moi drodzy, odbyły się kolejne kwalifikacje, e, dzięki czemu poznaliśmy wszystkie drużyny, które będą brały udział w finałach, które odbędą się już dwudziestego piątego i dwudziestego szóstego maja. Będą to właśnie finały tego miesiąca. No i też oczywiście ja razem z Wenim będę wam je komentował na moim kanale na YouTube, będziecie mieli z tego live'a, no ale do dwudziestego piątego maja jeszcze trochę czasu zostało, lecz ja pokażę wam teraz wszystkie e, drużynki, które się zakwalifikowały. I proszę bardzo, macie tutaj pokazane na tej oto grafice. Między innymi jest tutaj kilka nowych drużyn, których wcześniej nie widzieliśmy i nie kojarzymy, czyli F A Jordan cztery S, Reverso E U, oprócz tego Lader Skill, no i to jest bardzo ważna drużynka, o której trochę więcej wam zaraz powiem, ale standardowo wbiło jeszcze S K Gaming, Humble, Oceanus Gaming, Reply Totem i Zeta Division. Czyli poza tymi trzema drużynami tak naprawdę no wszystkie te drużynki to zazwyczaj się kwalifikowały tutaj są. Jest też oczywiście Zeta Division, czyli nasza polska ekipka, więc bardzo fajnie, no będę trzymał na pewno mocno za nich kciuków, oby w tym miesiącu też wygrali. Ale najlepsze jest to, że mamy możliwość trzymać kciuki za jeszcze jednego Polaka, który też się zakwalifikował właśnie na te mistrzostwa. Mianowicie ta drużynka Lader Skill, o której wam mówiłem, żeby troszkę się jej przyjrzeć, no to jest to ekipa, w której gra między innymi właśnie Kapi, czyli kolejny Polak. Będziemy mieli czterech Polaków na mistrzostwach. Nie jest to cała taka ekipa, gdzie grają sami Polacy, bo jedynie Polakiem jest tam Kapi. Oprócz niego jest tam też Sniper, który jest Niemcem i Sufo, który pochodzi z Anglii. Ale i tak giga kozacko, że będziemy mieli nowy akcent, jeśli chodzi o e-sport Brawl Starsowy, jeśli chodzi o Polskę, No bo właśnie Kapi po raz pierwszy zagra na Mistrzostwach Świata Brawl Stars w finałach miesięcznych. Mega kozacko. Więc tym bardziej zapraszam was tutaj na mojego live'ika, który będzie pod koniec maja, żeby kibicować Polakom, ale dobra. Wchodzę sobie teraz w aktualności, wchodzę w zakładkę ze Squad Busters, no i wy jak oglądacie ten filmik, to bardzo możliwe, że już dzisiaj do odebrania będziemy mieli przebranie do szelki. Ja to nagrywam wczoraj wieczorem, jak wy to oglądacie. No i bardzo mało brakuje, jak widzicie, nie? Więc myślę, że albo dzisiaj, albo najpóźniej we wtorek do odebrania będziemy mieli już za darmo tego skinka, więc ja się giga jaram. Przy okazji ja już sobie odebrałem za darmo Baza Godzilla z klanu. Dajcie znać, czy wy też już go macie odblokowanego, czy zebrał wasz klan wszystkie jajka. To postaram się przypiąć serducho. No mój, jak widzicie, bez problemu sobie poradził, tych jajek już mamy o wiele więcej. Jak wiecie, już coraz bliżej do wyjścia nowej legendarnej postaci, jaką jest Draco, ale my dzisiaj powiemy sobie o innych postaciach, nie tylko legendarnych, ale o trzech całkowicie nowych, więc Draco się w to nie wlicza. Ale najpierw jeszcze szybki news, zanim do tego przejdę na temat właśnie Draco. Tutaj wam wyświetlam, dzięki użytkownikowi, jakim jest B T L N, nową ikonkę gracza, którą można już było ujrzeć. No i to jest oficjalna ikonka, która będzie dodana, taka dodatkowa ikonka Draco. Na ten moment nie wiemy jeszcze, jak będzie można ją zdobyć, tak ona będzie wyglądała. Powiem wam, że jest dosyć ciekawa i z tego, co słyszałem, może być nawet animowana. Mamy kilka animowanych tych ikonek gracza i one wyglądają zupełnie lepiej, więc to jest taka ciekawostka i chciałem wam ją pokazać. Możecie dać znać, jak wam się ona podoba. To może zanim przejdziemy do tych nowych postaci, jeszcze szybka informacja na temat tego skinka Nity Mecha, którego oferta ostatnio pojawiła się w sklepie. Generalnie okazało się, że ten skinek będzie eventowy i nie będzie do zdobycia przez cały czas, ale spokojnie, macie jeszcze rok, żeby go kupić. Dopiero po roku skinek ten nie będzie już dostępny w katalogu, no i nie będzie go można kupić, ale przez cały rok będzie on dostępny w katalogu też chyba nawet za blinksy? Nie no, za blinksy być nie może, głupoty gadam, bo kosztuje sto dziewięćdziesiąt dziewięć gemów, więc po prostu będzie za gemy, ale normalnie jeszcze będziecie go mogli kupić w katalogu. I oprócz tego Frank, czyli no jeden z community managerów twórców Brawl Stars, wypowiedział się też na temat tego skinka Baby Sharka, że to też jest limitowany skinek, że jego co prawda nie można kupić w katalogu, ale jeśli są jakieś osoby, które chciałyby go jeszcze zdobyć, no to będzie na to okazja. Nie powiedział kiedy, ale powiedział, że do sklepu wróci. No to dobra, kochani widzowie, przejdźmy teraz do najważniejszego tematu trzech nowych zadymiarzy. O co tutaj chodzi? Dzięki ziomeczkowi, jakim jest Brawl News, czyli ziomeczkowi z Brazylii, dowiedzieliśmy się, że w kolejnej aktualizacji może być aż trzech nowych zadymiarzy. Dlaczego tak uważamy? Posłuchajcie. Na ten moment w Brawlu mamy aż siedemdziesięciu dziewięciu zadymiarzy, ale wiemy, że dojdzie za niedługo Draco, więc tych postaci łącznie będzie osiemdziesiąt. A tak się składa, że na jednej z oficjalnych stron internetowych Brawl Stars, gdzie są zweryfikowane informacje, pokazane przez chwilę było osiemdziesiąt trzy postacie. Jak widzicie na tym screenie, którego wam tutaj wyświetlam, mamy pokazane, że dana osoba miała zebrane siedemdziesiąt dziewięć postaci na osiemdziesiąt trzy. A przecież w Brawlu mamy tylko osiemdziesiąt licząc z Draco, więc trzy dodatkowe postacie zostały tutaj doliczone. A ja przypomnę, to jest oficjalna strona, z którą współpracę mają twórcy Brawl Stars. Gdy wychodził update, gdzie wbijała Melody oraz Angelo, no to mieliśmy wtedy łącznie siedemdziesięciu sześciu zadymiarzy, a na tej stronce zanim oni wbili, zanim był Brawl Talk, pokazanych było siedemdziesiąt osiem postaci, że ktoś miał siedemdziesiąt pięć na siedemdziesiąt osiem, co oznaczałoby wtedy, że będą dwie nowe postacie i to się sprawdziło, bo właśnie w tej kolejnej aktualizacji dwie nowe postacie wbiły, Melody i Angelo.
Więc skoro teraz pokazuję na tej oficjalnej stronie, przypomnę, oficjalnej, o trzy postacie więcej, no to może to oznaczać tylko jedno, że w tej aktualizacji, co będzie teraz, już za niedługo, będziemy mieli aż trzech nowych zadymiarzy. I teraz powiem tak, widzowie, raczej to jest potwierdzone info. No wiecie, ja nie podaję wam tutaj rzeczy, kurczę, które sobie sam wymyślam czy coś, tylko to są fakty i to jest oficjalna strona twórców Brawl Stars, z którą oni są powiązani. Więc no śmiało mógłbym powiedzieć, że jest to potwierdzone i że na pewno tak będzie, ale ja tak nie powiem. Ja wolę powiedzieć, że raczej tak będzie, no bo pewności nigdy nie ma. Może twórcom się rozmyślić, na przykład jakiegoś jednego zadymiarza nie dodadzą, chociaż jak miałbym obstawiać, to właśnie myślę, że będzie aż trzech nowych zadymiarzy, bo no raczej to nie jest przypadek. Dajcie znać, co wy o tym myślicie, na pewno nikt wam tego wcześniej nie mówił, więc mordeczki, mam nadzieję, że docenicie to łapką w górę, bo starałem się, żeby tą informację znaleźć i dobrze ją potwierdzić. A takich kozackich newsów na moim kanale będzie więcej, więc subskrybujcie kanał, ale dobra, to jeszcze nie koniec dzisiejszych newsów. Coś ci jeszcze pokażę, drogi widzu, coś też bardzo ciekawego, bo zbliża się wyjście nowego skina, o którym chyba każdy z was już zapomniał. Uwaga, wchodzę sobie w Franka, następnie wchodzę sobie tutaj w jego wyposażenie, a dokładnie to w odznaki i spraye, klikamy spraye, wchodzimy w spraye od Franka i co my tu mamy? Dwa nowe spraye, których tak naprawdę jeszcze nie ma do zdobycia w grze, ale już tutaj się pokazują. Są to takie spraye z młotem niebieskim i z młotem czerwonym, oprócz tego jest na nich narysowana koronka. Czy nie kojarzy wam się to czasem z jakimś skinkiem? No dokładnie, mordeczki, chodzi o tego oto skina, jakim jest King Frank, po prostu taki król Frank w połączeniu z innymi grami Supercella w dwóch wersjach, czerwonej i niebieskiej. Już nieraz wam o nim mówiłem, nieraz o nim nagrywałem i tak dalej. Jak wiecie, miał już zostać dodany do Brawl Stars parę dobrych miesięcy temu, a dalej go niestety nie mamy. No i kurczę, każdy się pyta, kiedy on w końcu wyjdzie. No i mi się wydaje, że czas jego wyjścia już się zbliża wielkimi krokami. A dlaczego tak sądzę? Coraz częściej pojawiają się w sklepie oferty e, właśnie skinów, ale nie chodzi mi o taki typowy sklep w Brawl Stars, no bo w nim to normalne, że się pojawiają, ale chodzi mi o oficjalny sklep Supercella internetowy, e, gdzie jak wejdziemy sobie w zakładkę Brawl Stars, to ostatnio jeszcze parę dni temu miejsce miała specjalna oferta, gdzie zakupić można sobie było skinka do Nity właśnie tego e, mecha i tam coś jeszcze było dodatkowego w tej ofercie. E, a jak wiemy, ten skinek do Franka, jeden i drugi, mają wyjść e, tylko i wyłącznie na oficjalny sklep Supercella internetowy. Czyli w tym sklepie w grze nie będzie się dało ich kupić, mordeczki. E, tylko i wyłącznie właśnie w tym sklepie internetowym. Coraz częściej na tym sklepie internetowym pojawiają nam się oferty z jakimiś innymi skinami, więc no to powinno nam po prostu potwierdzać, że już na dniach też może wyjść ten skinek do Franka, więc bardzo dobrze, bo już długo na niego czekamy. A ja mega dziękuję za dotrwanie do końca tego filmu. Dzisiaj odpalę wam też live'ika, więc mam nadzieję, że na niego wpadniecie. Będzie on po południu na tym kanale, więc do zobaczonka, trzymajcie się, piona!